Chciałem pogratulować przede wszystkim bardzo dobrej gry dzisiaj Treflowi. My szczególnie w pierwszej kwarcie wyszliśmy na plac, jakbyśmy byli myślami jeszcze chyba, nie wiem gdzie, w autokarze, czy może myśleli chłopcy, że przyjechali nad morze, także ta pierwsza kwarta zdecydowanie ustawiła spotkanie. Były fragmenty gry w drugiej, gdzie <clears throat> zbliżyliśmy się na kilka punktów, później przewaga w okolicy 20 punktów oscylowała, także tutaj dzisiaj mecz nie był zbyt ciekawy. <clears throat> Natomiast jeżeli chodzi już o takie wskaźniki statystyczne, na pewno przegraliśmy bardzo wyraźnie tablicę, 20 desek to jest po prostu bardzo dużo i to jest ta podstawowa dzisiaj różnica i ten nasz podstawowy problem, który mieliśmy i z którym sobie nie mogliśmy poradzić. Także tyle na ten temat. Jeszcze raz gratuluję drużynie Trefla zwycięstwa. Dziękuję bardzo.
Jakub, proszę bardzo.
No co ja mogę dodać? W sumie to się zgadzam z trenerem. Wyszliśmy z zbyt małą werwą na ten mecz. Sopot bardzo szybko nam odjechał. Potem próbowaliśmy to nadrobić, walczyć, ale niestety Trefl jest za dobrą drużyną, żeby pozwolić sobie na zniwelowanie tak dużej przewagi. No i tyle.
Today we started very well,
Dzisiaj zaczęliśmy bardzo dobrze mecz,
but on the second half we lost a little bit focus, and we have to respect Łódź. They have problems for rosters. They lost two players on the last 2 weeks, but they fight on a court for every ball, for every point. And of course I not like how we play on the second half, how we played the second half.
natomiast w drugiej części meczu straciliśmy nasze zaangażowanie i skupienie. Musimy szanować zespół z Łodzi. Wiemy, że mają trochę kłopotów, stracili dwóch zawodników, ale to jest zespół, który bije się o każdą piłkę na parkiecie i dlatego nie podobało mi się to, jak graliśmy w drugiej części.
Tak jak trener mówi, no najważniejsza w takich meczach jest koncentracja, tak samo jak z Warszawą i teraz z Łodzią. No, początek bardzo dobry, później gdzieś ta koncentracja uciekła. No, ważne, żeby takich błędów nie popełniać w przyszłości i tak naprawdę teraz się przygotujemy na bardzo ważne dwa spotkania z Anwilem i ze Słupskiem i już od dzisiaj się koncentrujemy. Dziękuję.